I ciągniemy delikatnie do siebie, nie bójcie się, nic wam nie popęka, żadne plastiki, żadne zaczepy. Ciągniemy do siebie. Schodzi nam cała obudowa. I tutaj mam schowane OBD. Maskownica. O, proszę, tutaj mamy OBD. I zamykamy. I po prostu to potem wciskamy sobie. Tutaj mamy na takie zaczepy dwa. I wciskamy na klika. O, i wszystko jest ok.